Siemano, siemaneczko widzowie! Ogólnie dzisiaj piszemy sobie na czacie elo. Mój kolega tu jest podłączony pod głos. Siema, przywitaj się, skurczybyku.
Siemano, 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 kolano.
A ja sobie już... Widzowie, dziś mamy smutny trochę odcinek, bo niestety, ale robimy przeprowadzkę u nas.
Serio? A, to ten odcinek. No niestety, widzowie, niestety.
No. Trzeba.
Jestem teraz na tej pięknej chwili, widzowie. Znaczy w sumie smutnej, widzowie. Jestem na odcinku.
Piękna chwila, człowieku.
No raczej smutna, stary.
Będę miał bambusy! <laughs>
Co będziesz miał?
Bambusy!
Aha.
Się dlatego cieszę, bo będę miał bambusy.
<laughs> Dobra. A mi się podoba mega twoje miejsce, stary, pobytu.
No, sorry, że jesteś taki ciapaty, gęba.
Ogólnie, widzowie, ja sobie gram na Best City dwa zero.
Nie, że to.
No i co?
No, no i
Nic. Kuku, kuku, jumbo. Mm, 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 mm. Parkour. Parkour, parkour.
skaczę po dachach.
Parkour, parkour. Parkour, parkour. Skaczę sobie po dachach, parkour.
Parkour, skaczę na Borysie, parkour. <laughs>
Mam żelazo na Best City trzy zero, znaczy dwa zero.
Ja też!
Ziel...
O Jezu!
Żelazo, żelazo, żelazo.
O Jezu, nie wiedziałem! Wow! Wcale nie wiedziałem, że masz...
No.
Kur... <laughs>
Pyk. Wchodzę sobie do kopalni, stary. Wchodzę sobie do kopalni, do kopalni.
No.
Mojej kopalni, kopalni.
Lecę, bo lecę! Chwilę, to ja sobie ze sakwy mojej wyciągnę jajka.
Jajko.
A, bo ja mam...
Bardzo duże jajko. Jest bardzo...
I, nie, i jest...
Jest małe.
Creeper mi wybuchł, tyle teraz mam jedzenia.
Jaj...
No, to już serio jest powód nawet tak, taki. To jest powód już do przeprowadzki. Ale i tak, mimo tego muszę niestety.
Jajko. Bardzo małe jajko.
Bolysek. Bardzo mały bolysek.
Jest bardzo chrupiący. <laughs>
I bardzo gorący i soczysty. Lecę, bo lecę!
A, a, a jak go ugotujesz?
To się nie zmyje, elo.
Lawa. Lawa.
No niestety, widzowie.
Lawa.
Odchodzimy. Jeszcze mi tu creeper. No piękny domek, ale nic nie może trwać wiecznie, widzowie. Pewnie będę troszkę żałował, że to robię. Ale chociaż to robię ze świadomością. Lecę, bo lecę! Underworld. Sorry, kucioki, muszę. Sorry, kucioki, że nie powiedziałem wam, o której godzinie jest planowana wasza śmierć. Ale niestety, niespodziewana wyprowadzka. Widzowie, ogólnie to wy to się tu nie bójcie. Ej, a da się dać tego ukośnik set home'a?
Set home'a? Czy da się ten y, stary...
Na tyle, na tym stare, ja na razie nie będę próbował.
O, diamenty.
Ja tu żorcie muszę mieć. No, no. Będę wspominał to miejsce przez długi czas. No będą wspomnienia po prostu, widzowie. Tego pięknego miejsca. Mm.
Widzowie,
Py.
zapomniałem o najważniejszym, co jest tutaj dla mnie. A wiecie o czym?
Dawaj, stary, bo ja sam jestem ciekawy.
Mój ametyst. Mój ametyst.
Aha.
Miałem ponad dwa trzysta ametystów. No widzicie, widzowie. Niestety. O, diamenty przypaliłem sobie. Mam trzydzieści diamentów. Widzowie, i nie zamierzam ich zmarnować. Wiecie? No. Okej. To widzowie, ja już kończę ten odcinek.
Okej.
No, to ja już się z wami żegnam, widzowie. Puu!